Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale, na którym pokazuję to, co zrobiłam oraz dzielę się sposobem wykonania tego. W dzisiejszym filmiku zostajemy dalej w temacie torebek i do zrobienia kolejnej torebki mam zamiar Was dzisiaj y, zaprosić. I mam nadzieję, że taka torebka przypadnie Wam do gustu i zechcecie ją zrobić, dlatego zapraszam, zostańcie ze mną i zróbmy ją wspólnie. Do zrobienia tej torebki potrzebowałam dwieście pięćdziesiąt metrów sznurka trzy milimetry i robiłam ją szydełkiem w rozmiarze sześć milimetrów. Torebka jest prosta, nie ma w niej nic skomplikowanego i mam na, nadzieję, że wszystkie, nawet te początkujące dziewiarki, które dopiero uczą się szydełkowania, nie będą miały problemu ze zrobieniem tej torebki. Jest ona robiona na bazie koła, dno ma zrobione na bazie koła, ale okrążenie po okrążeniu pokażę Wam, jak ją y, zacząć, jak ją całą zrobić. Na końcu zrobimy uszy i mam nadzieję, że bez żadnego problemu takie torebki sobie zrobicie. Także jeżeli macie ochotę, to oczywiście zapraszam do dalszej części i zróbmy ją wspólnie. I zaczynam tą torbę robić od magicznego kółeczka i zapewne z poprzednich filmików już wiecie, jak takie kółeczko zrobić. E, owijam sobie sznurek wokół palców w taki sposób, wkładam w środek tego kółeczka tutaj szydełko i chwytam za nitkę roboczą i robię jedno oczko łańcuszka. I teraz na tym kółeczku muszę zrobić osiem półsłupków. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy i ósmy. I zaciągam sobie teraz tutaj to kółeczko. Wkładam sobie sznurek w kontrastowym kolorze, który będzie mi mówił, że to jest mój koniec okrążenia. I teraz to było pierwsze okrążenie i w drugim okrążeniu muszę zwiększyć ilość półsłupków do szesnastu, czyli będę robiła w każdym oczku po dwa półsłupki i całą tą torbę będę robiła właśnie półsłupkami, ale w taki sposób przerabianymi, że szydełkiem będę wbijała się tutaj nie pod dwie pętelki, tylko pod jedną tylną. Czyli wbijam się pod jedną pętelkę, tutaj tylną nitkę oczka i robię dwa półsłupki. Pierwszy i drugi. I w ten sposób muszę przerobić do końca okrążenia. I przechodzę do okrążenia trzeciego, w którym będę musiała zwiększyć ilość oczek do dwudziestu czterech, ilość półsłupków do dwudziestu czterech, a to oznacza, że będę musiała zwiększać oczywiście ilość półsłupków i będę to robiła w takim sposób. W pierwszym oczku zrobię jeden półsłupek, a w kolejnym drugim oczku zrobię dwa półsłupki. Czyli w pierwszym oczku wbijam się w pierwsze oczko pod tylną nitkę i robię jeden półsłupek, a w drugim oczku wbi-, robię dwa półsłupki. I w ten sposób muszę przerobić do końca okrążenia. I przechodzę do okrążenia czwartego, w którym muszę zwiększyć ilość półsłupków do trzydziestu dwóch i będę robiła w pierwszym oczku jeden półsłupek, a w drugim oczku jeden półsłupek i w trzecim oczku dwa półsłupki. Jeden półsłupek, jeden półsłupek i w trzecim oczku dwa półsłupki. I w ten sposób muszę przerobić do końca okrążenia. I przechodzę do piątego okrążenia i w piątym okrążeniu zwiększam ilość słu-, półsłupków do czterdziestu i będę robiła w pierwszych trzech oczkach po jednym półsłupku i w czwartym oczku dwa półsłupki. W pierwszym oczku robię jeden półsłupek, w drugim oczku jeden półsłupek, w trzecim oczku jeden półsłupek i w czwartym oczku dwa półsłupki. I to powtarzam do końca okrążenia. I w okrążeniu szóstym muszę zwiększyć ilość oczek do czterdziestu ośmiu i będę robiła w pierwszych czterech oczkach po jednym półsłupku i w piątym oczku dwa półsłupki. Czyli robię w pierwszym oczku jeden półsłupek, w drugim oczku jeden półsłupek, w trzecim oczku jeden półsłupek i w czwartym oczku jeden półsłupek, a w piątym oczku dwa półsłupki. I to powtarzam do końca okrążenia. I w siódmym okrążeniu muszę zwiększyć ilość półsłupków do pięćdziesięciu sześciu i będę robiła w pięciu pierwszych oczkach raz, dwa, trzy, cztery, pięć po jednym półsłupku i w szóstym oczku dwa półsłupki. Więc robię w pierwszym oczku jeden półsłupek, w drugim jeden półsłupek, w trzecim jeden półsłupek, w czwartym jeden półsłupek i w piątym jeden półsłupek, a w szóstym oczku robię dwa półsłupki i tę sekwencję powtarzam do końca okrążenia. I przechodzę do okrążenia ósmego, w którym będę musiała zwiększyć ilość półsłupków do sześćdziesięciu czterech i będę robiła w pierwszych sześciu oczkach raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć po jednym półsłupku, w siódmym oczku zrobię dwa półsłupki.
I robię w pierwszym oczku jeden półsłupek, w drugim oczku jeden półsłupek, w trzecim jeden półsłupek, w czwartym jeden półsłupek, w piątym jeden półsłupek, w szóstym jeden półsłupek, a w siódmym dwa półsłupki. Pierwszy i drugi. I tą sekwencję powtarzam do końca okrążenia. I przechodzę do dziewiątego, ostatniego okrążenia, w którym muszę zwiększyć ilość półsłupków do siedemdziesięciu dwóch i będę robiła w pierwszych siedmiu oczkach po jednym półsłupku, a w ósmym oczku dwa półsłupki. I robię w pierwszym oczku jeden półsłupek, w drugim oczku jeden półsłupek, w trzecim oczku jeden półsłupek, w czwartym oczku jeden półsłupek, w piątym jeden półsłupek, w szóstym jeden półsłupek i w siódmym jeden półsłupek, a w ósmym oczku dwa półsłupki. I tą sekwencję powtarzam do końca okrążenia. I mam w tej chwili właśnie przerobione dziewięć okrążeń, czyli całe moje dno mam zrobione i tak to wygląda na końcu dziewiątego okrążenia. Mam wszystkich półsłupków siedemdziesiąt dwa i od tego momentu będę robiła już w górę torby bez dodawania oczek, czyli będę w każdym kolejnym okrążeniu robiła w każdym oczku po jednym półsłupku. I ja w mojej torbie zrobiłam od tego momentu jeszcze dwadzieścia dwa okrążenia. dwadzieścia dwa okrążenia, w którym w każdym z nich miałam po siedemdziesiąt dwa półsłupki. W każdym oczku po jednym półsłupku. I jeżeli chcecie zrobić taką samą torbę jak moja, czyli na taką samą wysokość, to musicie od tego momentu przerabiać okrążenia po jednym półsłupku w każdym oczku przez jeszcze dwadzieścia dwa okrążenia. Czyli teraz sobie spokojnie, już bez żadnego poszerzania, bez dodawania, bez liczenia oczek, będę przerabiała przez kolejnych dwadzieścia dwa okrążeń i jak wszystkie te okrążenia będę miała zrobione, to spotkam się z Wami i pokażę, co robić dalej. I mam już przerobioną całą moją torbę, czyli dziewięć okrążeń dna i dwadzieścia dwa okrążenia tutaj torby w tej części. I teraz będę zaczynała robić rączki. Na początku okrążenia robię dziesięć półsłupków, w dziesięciu kolejnych oczkach po jednym półsłupku. I robię pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty i dziesiąty. I teraz na szesnastu oczkach, jakie mam tutaj y, dalej, będę robiła rączkę. Ale rączkę będę chciała, żeby była ona dłuższa i zrobię raz, dwa, trzy. Zrobiłam łańcuszek z trzydziestu dwóch oczka, oczek. Odliczam sobie teraz tutaj szesnaście oczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście i wbijam w siedemnaste oczko i robię pierwszy półsłupek. I teraz tutaj w kolejności muszę zrobić jeszcze dziewiętnaście półsłupków. Drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty, jedenasty, dwunasty, trzynasty, czternasty, piętnasty, szesnasty, siedemnasty, osiemnasty, dziewiętnasty i dwudziesty. I robię znowu drugą rączkę, trzydzieści dwa oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, sześć. Odliczam sobie szesnaście oczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście i wbijam szydełkiem w siedemnaste oczko. I robię pierwszy półsłupek i jeszcze dziewięć. I przechodzę do ostatniego okrążenia, które będę też przerabiała półsłupkami i też będę wbijała się tutaj w tylną nitkę i w każdym oczku będę robiła po jednym półsłupku. O, i przechodzę teraz na oczka tutaj łańcuszka i tutaj też będę robiła, wbijała się pod pętelkę i robiła w każdym tej pętelce po jednym półsłupku. Czyli miałam trzydzieści dwa oczka łańcuszka tutaj na rączkę zrobioną i muszę zrobić w każdym oczku po jednym półsłupku, czyli też na każdej rączce muszę mieć po trzydzieści dwa półsłupki. Spokojnie sobie teraz będę to wszystko obrabiała. Obrobię sobie tutaj do końca okrążenia i tym sposobem będę miała całą torbę zrobioną. I mam już przerobione całe okrążenie ostatnie i ostatnie oczko zamykam oczkiem ścisłym Jeszcze jednym, żeby ładnie tutaj tak wyrównać. O, i już mam koniec. Ucinam sznurek, przeciągam. Oczywiście będę musiała go teraz ładnie jeszcze ukryć tutaj z tyłu, wszyć do środka grubą igłą albo szydełkiem poprzeciągać, żeby on był niewidoczny i ukryty. I moja torba ma, już Wam teraz ją dokładnie jeszcze zmierzę, żebyście wiedziały, jaka jest duża. Od początku tutaj do końca ma trzydzieści osiem centymetrów wysokości, a szeroka jest na trzydzieści sześć centymetrów. I uszy, uszy mam tutaj zrobione, może tak, o, zmierzę w ten sposób. I uszy tutaj mają siedemnaście centymetrów tutaj w te, tak wysokości. I tak to właśnie wygląda. Mam nadzieję, że w filmiku udało mi się wszystko krok po kroku w przystępny bardzo sposób pokazać i nie miałyście problemu ze zrozumieniem i nie będziecie miały problemu ze zrobieniem właśnie tej torby. Jeżeli filmik Wam się podobał, przypadł Wam do gustu, to dajcie lajka, zostawcie po sobie ślad w postaci komentarza, bo te komentarze pokazują mi, że tam jesteście i że moje filmiki Wam się podobają. Tradycyjnie już Was oczywiście zapraszam do tego, żebyście zasubskrybowały mój kanał, żebyście wciskały ten czerwony dzwoneczek, który jest pod spodem, bo on Was będzie powiadamiał o moich kolejnych filmikach. Cóż, na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!